Siema, dzisiaj wam chcę zagrajmy se w CraftWorld Free, odcinek drugi. Zapraszam was do oglądania. Świat pierwszy. Po świecie pierwszym mam piłkę. Dzisiaj się postaram, żeby był trochę ciekawy odcinek dla was. O, już mamy. O, piłka. Nie, piłka. No dobra, to sobie zagrajmy w piłkę. Co to za jakaś dziwna piłka? Ludzie! Co to za piłka jest? Jakaś zabójcza chyba. Gdzie ona idzie? To kryształem co zagram. Jeśli można. Nie, o, można. Ta piłka tylko na moje te zwraca. A jak wcześniej jeszcze zaczynałem grać w CraftWorld Free, to normalna piłka była. Coś się musiało zbugować chyba. Już. Dobra, to idziemy jakąś podróż. Ale się laguje.
Co tu tak piszczy? Nie no, ta piłka mi się nadal laguje tam. Ja nie wytrzymam normalnie. Co to za jakaś piłka gówniana. Puk, puk, jest ktoś w domu? Ach, laguje tą piłkę nieźle. Teraz podobna do kryształu była. Widzicie, jak laguje strasznie? Puk, puk, może creeper jest. O. Jak tu się wychodzi do menu? O. Muszę się zabić. Tak. Żegnaj żywocie. Chociaż, że dalej nie wiem, czemu działam. Myślałam, że ta piłka zginie. Jak na razie to... Nawet kryształ jeszcze nie zginął. Jak na razie to mnie ten świat wkurza.
Nie no. Głupek. Po co ja z tego wychodzę? Chciałem ściszyć trochę. Czekajcie, bo mi tu komputer przychodzi w stan wstrzymania. Pomyślmy, gdzie tu iść. Chyba tak. Coraz bardziej jakaś fajna muzyka. Wykąpiemy się. Dobra, Steven wziął już kąpiel. Idziemy do tajemniczego schowka. To jest mój tajemniczy schowek taki. Będę go dobrze widać. Dobrą mi godzinę to zajęło, bo na telefonie, wiecie, się ciężko buduje. To jest jakby to powiedzieć, bo jest bielanisko tej ziemi. Podwodny świat. <laughs> Nie no, żywot tracę. Widać też to, jak coś jest zejść na dół. Nie? To tutaj taki paseczek będzie. O tutaj. Taka jakby podobny do piłki baseballowej. O, proszę bardzo, tu jest. A, już znikło. O, proszę. Jest. I żeby ten, to trzeba podskoczyć, żeby przeżyć. Wyłaź z tej wody już, Steven. Matko. Tak.
No. Jesteśmy tutaj, gdzie mnie zbugowało. Zagram sobie w kostkę. O co biega? Czy wy to widzicie, co ja? Ta kostka coś robi za mnie nareszcie. Dobrze, to już będzie wszystko na dzisiaj. Zapraszam do kolejnego odcinka w poniedziałek, czyli jutro. Miłego oglądania i nara.